Cześć! Zanim zaczniemy merytoryczną część tego filmu, chciałabym Wam puścić Wam fragment innego, bardzo ważnego filmu. Nie mam w zwyczaju robić tego typu rzeczy na kanale, ale dziś zrobimy sobie wyjątek.
This is the first Oscar and fourth nomination for Joaquin Phoenix.
Hi. Stop. Hi. Um, <clears throat> God, I'm full of so much gratitude right now. Uh, and I do not feel elevated above any of my fellow nominees or anyone in this room, because we share the, the same love, the, the love of film, and this form of expression has given me the most extraordinary life. Um, I don't know what I'd be without it. But I think the greatest gift that it's given me, and many of us in this room, is the opportunity to use our voice for the voiceless. I've been thinking a lot about some of the distressing issues that we are facing collectively. And I think at times we feel, or we're made to feel, that we champion different causes. But for me, I see commonality. I think whether we're talking about gender inequality or racism or queer rights or indigenous rights or animal rights, we're talking about the fight against injustice. We're talking about the fight against the belief that one nation, one people, one race, one gender, or one species has the right to dominate, control, and use and exploit another with impunity. Um, I think that we've become very disconnected from the natural world, and many of us, what we're guilty of is an egocentric worldview, the belief that we're the center of the universe. We go into the natural world and we plunder it for its resources. We feel entitled to artificially inseminate a cow, and when she gives birth, we steal her baby, even though her cries of anguish are unmistakable. And then we take her milk that's intended for her calf and we put it in our coffee and our cereal. And I think we fear the idea of personal change because we think that we have to sacrifice something to give something up. But human beings at our best are so inventive and creative and ingenious. And I think that when we use love and compassion as our guiding principles, we can create, develop, and implement systems of change that are beneficial to all sentient beings and to the environment. Now, I've been, I've been a scoundrel in my life. I've been selfish. I've been cruel at times, hard to work with, and ungrateful. But so many of you in this room have given me a second chance. And I think that's when we're at our best, when, when we support each other, not when we cancel each other out for past mistakes, but when we help each other to grow, when we educate each other, when we guide each other towards redemption. That is the best of humanity. I just, I wanna, um, when he, when, when, when he was, when he was, when he was seventeen, my brother wrote this lyric. He said, "Run to the rescue with love and peace will follow." Thank you.
To, co przed chwilą widzieliście, to występ znanego aktora. Tutaj Wam się wyświetla, jak on się nazywa, bo nie wiem, jak to się czyta. Jest to aktor, który zagrał główną rolę w, film, w filmie Joker. Tam odbierał jakieś statuetki, nagrody za, za tą rolę. I kiedy po raz pierwszy, chyba dwa albo trzy lata temu, zobaczyłam to wideo, po prostu tak się popłakałam, tak się wzruszyłam, bo jest w tym tyle piękna, tyle odwagi, tyle honoru, jest tam tak wielki, wysoki kodeks moralny i ten kręgosłup moralny. Ten mężczyzna, jako jeden z bardziej rozpoznawalnych aktorów na świecie, odbierając swoją statuetkę, stanął przed tymi wszystkimi ludźmi, wiedząc, że jest to emitowane na tyle krajów na całym świecie. I miał odwagę powiedzieć o tym, że ludzie uzurpują sobie prawo do gwałcenia krów, do sztucznego zapładniania krów, zapładniania niezgodnego z naturalnym cyklem biologicznym, a następnie do odbierania dzieci tym krowom, czyli ssakom, które czują tak samo jak my i tak samo kochają swoje dzieci, po to, aby odbierać krowom mleko i wlewać je do swoich płatków i do swojej kawy. Ile znamy w historii świata ludzi, którzy wyszli i powiedzieli coś takiego na głos przed całym światem, bo to nie było jakieś małe przemówienie, to nie było coś niszowego, to było odbieranie tych telekamer, nagród, Oscarów, nie wiem jak to się nazywa, kompletnie nie jestem zainteresowana światem filmu. I ja tak strasznie płakałam, kiedy po raz pierwszy To obejrzałam, bo tak głęboko wzrusza mnie stanie w swojej prawdzie. Tak głęboko wzrusza mnie, zwłaszcza u mężczyzn, bo jestem pewnie kobietą, dlatego, kiedy mężczyzna jest na tyle silny i ma na tyle silne, zbudowane swoje własne psychiczne i emocjonalne nogi, że jest w stanie głosić swoją wewnętrzną prawdę z dumą, nawet jeśli jest to prawda, która jest kompletnym wypaczeniem na tle wypaczonego systemu. To mi niesie taką bardzo ważną informację i jakość, że gdy kłamiemy, to nie jesteśmy połączeni ze swoją wewnętrzną siłą. Posłuchajcie tego zdania jeszcze raz. Gdy kłamię, nie jestem połączony ze swoją wewnętrzną siłą. Oznacza to, że stanie suwerennie w prawdzie dodaje człowiekowi siły. Jest to cecha, która łączy liderów. Jest to cecha, która łączy przywódców. Stanie we własnej prawdzie. Ludzie próbują uczyć się tak wielu technik zarządzania, negocjacji, wywierania wpływu na ludzi, ale to są wszystko sztuczki i oczywiście one mogą działać, ale najgłębszą prawdą, najgłębszą jakością, którą możemy praktykować, jest suwerenne stanie w swojej prawdzie. I nawet jeżeli ktoś tej prawdy nie rozumie, nie musi jej rozumieć, nie musi jej czuć, to stanie we własnej prawdzie wzbudza ogromny, wielki szacunek, bo pokazuje ogromną odwagę takiego człowieka. Nie znalazłam teraz momentu, który mogłabym tutaj wkleić, ale ostatnio trafiłam i udostępniałam na swoim Instagramie fragment wywiadu Mai Ostaszewskiej, czyli znanej aktorki, która też jest weganką, aktywistką, która w normalnym, randomowym wywiadzie opowiadała o tym, że nie byłaby w stanie bez poczucia winy zjeść sera, bo wie, jak pozyskuje się ser. Wie, że trzeba hodować, wie, że trzeba torturować, wie, że trzeba sztucznie zapłodnić, wie, że trzeba odebrać cielaka matce, wie, że ta matka cierpi, wie, że ona czuje. Człowiek głęboko połączony ze swoim sercem, ze swoim człowieczeństwem, nie jest w stanie wyrządzać tego typu krzywd. To, to szeroko propagowane wyparcie, które zaczyna się od nieszanowania dziecka, ponieważ może krzywdzić tylko ten, kto był krzywdzony. To jest no, najważniejsza, uniwersalna zasada, na której działa ten świat. Że jeżeli jesteśmy my krzywdzeni, to automatycznie mamy zgodę na to, aby krzywdzić innych. W ten lub inny sposób. Jeżeli nas, nasze serce się łamie, jeżeli nasze serce musi obudowywać się skorupami, to potem to serce w tych wszystkich aktach obronnych, aby przetrwać, ono zostaje zabudowane. Dlatego gwałcimy krowy, odbieramy im dzieci, hodujemy zwierzęta. Jest uprawiany ten cały masowy mord. Istota ludzka ma na to zgodę, bo jako gatunek jesteśmy zdegradowani. To, co niesie też występ Joe będę go nazywać, który mówił o tych krowach. To jest odwaga do bycia innym i on staje przed całym światem i on ma odwagę być inny. On ma odwagę być nazwany odklejonym, on ma odwagę powiedzieć coś, co jest tak kontrowersyjne i w dzisiejszym świecie tak niezrozumiane. To jest piękno bycia innym. To jest coś, co ja niosę od kiedy pamiętam. Ja przestałam jeść świadomie mięso w wieku trzech lat. Trzech, czterech, nie jest to dokładnie jakby, wiecie, opisane. Byłam dzieckiem, które w latach dziewięćdziesiątych nie jadło mięsa. Mam cały film o mojej historii weganizmu. Byłam naprawdę upokarzana, szantażowana, ale nigdy się nie złamałam. I ta odwaga do bycia innym, do bycia wyśmianym, do bycia tym odklejonym, do bycia foliarzem, whatever, nieważne. Trzeba mieć odwagę, żeby stać w swojej prawdzie. Trzeba mieć głęboką odwagę, żeby być innym. To jest właśnie to, czym powinniśmy się zająć. Nie ma niczego bardziej i niczego głębiej, co powinniśmy pielęgnować, niż szacunek i honor do własnej prawdy, niż głęboka troska o swoje czujące serce. To jest to, co czyni życie naprawdę jakościowym. To jest to, co daje spełnienie na poziomie, które jest nie do zrealizowania przez wszelkie dobra tego świata. Możesz mieć rodzinę, możesz mieć dzieci, możesz mieć wymarzoną pracę, ale jeżeli nie pielęgnujesz prawdy swojego serca, jeżeli nie pielęgnujesz swojego człowieczeństwa, to nie ma szansy na to, aby przeżyć życie tak, taką pełną piersią, w takim głębokim poczuciu, że wyrażam głęboko to, kim jestem, że nie muszę udawać, że nie muszę budować tych wszystkich protez imitujących to, kim jestem, że nie muszę nakładać jakiejś maski na to, kim jestem, że mogę w moim sercu schować najpiękniejszą prawdę i nigdy jej nie zostawić, i nigdy jej nie zdradzić, i nigdy jej nie opuścić, bo nie ma nic ważniejszego niż moja piękna, wewnętrzna prawda. Człowiek prawdziwie wolny nie ucieka od swojej prawdy. Człowiek prawdziwie wolny nie ucieka od odpowiedzialności za swoje czyny, za wszystkie swoje czyny, za to, co robi, za to, co mówi, za to, co je, a raczej kogo je, za to, kto ginie dla jego jedzenia. Ta planeta niesie kolektywnie tą wielką ranę, jaką jest niezintegrowanie własnego cienia, własnego człowieczeństwa i kiedy nie mamy zgody na swój własny cień, robimy wszystko na wielkim wyparciu, na wielkim nieczuciu. Dlatego degradujemy gatunek ludzki, dlatego degradujemy gatunek, gatunki zwierzęce. Człowiek niepołączony z sercem jest głęboko, głęboko niebezpieczny. I to jest dla mnie sprawą tożsamości, a nie przyjemności, bo wszystko, o czym mówię, Bardzo często nie jest przyjemne, bardzo często wiąże się z wykluczeniem, z wyśmiewaniem. Naprawdę niosę to od, od kiedy byłam dzieckiem, a od kiedy weszłam do internetu jest to dużo bardziej nasilone. Ja mówię o weganizmie od kiedy pamiętam. Wcześniej jako dziecko mówiłam o wegetarianizmie, bo w ogóle nie wiedziałam, co to jest weganizm. Od dnia, w którym się dowiedziałam, z czym wiążą się produkty zwierzęce, ich produkcja, hodowla, przemoc, gwałt, cierpienie, cały ten holokaust, przeszłam na weganizm i zawsze byłam ta dziwna. Gdziekolwiek się nie znajdowałam, w jakimkolwiek środowisku, to zawsze ja byłam tym dziwakiem. I chciałabym Wam powiedzieć, że bycie dziwakiem w tym świecie jest piękne. Czucie, głębokie czucie w tym świecie jest piękne. Nie zgadzanie się na to, co nieludzkie, nie zgadzanie się na krzywdę innych, nie zgadza-, nie zgadzanie się na krzywdę słabszych, tych, którzy nie mają zasobów, aby się bronić przed całą masą tych wszystkich narzędzi, które człowiek wytworzył, aby zniewalać, aby uzurpować sobie prawo do życia innych istot. Tak jak człowiek wytworzył piękne, niesamowite narzędzia, z których możemy korzystać, dzięki którym na przykład nagrywam do Was na kamerze, Wy to możecie oglądać w telefonie, na komputerze. To jest dla mnie piękne i wykorzystuję to w sposób, który dla mnie jest głęboko zgodny z moim sercem, aby mówić o tym, co jest dla mnie ważne, aby ta planeta była piękniejszym, lepszym miejscem. Jest tyle dzieci, które dzięki temu kanałowi urodziły się dziko w domu, które nigdy nie poszły do szkoły, które nigdy nie poszły na edukację. Znam te matki, znam te dzieci, znam tych ludzi. Przychodzicie do mnie na warsztaty, przyjeżdżacie na, na wydarzenia, które organizuję lub współorganizuję i to jest piękno, to jest to, dlaczego ja to robię. Ale człowiek wykorzystuje też te wszystkie narzędzia, które stworzył w bardzo niehumanitarnym celu do zabijania, do więżenia, do przemocy, do wyzysku. Tworzy mury, klatki, narzędzia, maszyny, które mają odsysać mleko. To jest tak okropne, tak nieludzkie, nawet nie chcę w to wchodzić, bo za każdym razem, kiedy o tym mówię, po prostu płaczę i, i już zintegrowałam to do poziomu, że jestem w stanie jakby z tym żyć i, i na co dzień mieć to zintegrowane, ale wchodzenie w to, no, jest dla mnie nadal ciężkie. I chyba zawsze będzie, bo zawsze będzie we mnie żyć po prostu to serce, które czuję i nie ma na to zgody. I w kwestii dzieci człowiek wymyślił wózki do izolacji, smoczki, butelki, cały ten holokaust, który odbywa się na bazie odłączenia dziecka od matki na wielu poziomach, na poziomie piersi, na poziomie bliskości, na poziomie spania, łóżeczka. Więc to my decydujemy, co zrobimy z tymi wszystkimi narzędziami, jak je wykorzystamy, do czego wykorzystamy i to w nas jest ta siła do nadawania rzeczom sprawczości. Poczułam potrzebę Aby podzielić się z Wami tym kawałkiem filmu, zainspirować Was do swojej prawdy, do wykorzystywania swojego istnienia, do wykorzystywania swojego głosu, aby czynić ten świat lepszym. Wielu ludzi mówi, że nie chce mieć dzieci, że ten świat jest okropny, że to jest szalone i nieodpowiedzialne rodzić dzieci w tym świecie. Ja uważam zupełnie inaczej. Ja wiem, że moje człowieczeństwo, które w sobie pielęgnuję, da temu światu dzikie dziecko, a dzikie dziecko nie skrzywdzi w dorosłości swojego dziecka, a dzikie dziecko nie skrzywdzi innych istot. I uważam, że transformujemy ten świat poprzez miłość, poprzez pielęgnowanie tego, kim jesteśmy, ale kim jesteśmy naprawdę biologicznie, nie tej całej papki, którą nam wmówiono, kim jesteśmy. Człowiek nie urodził się ani do zabijania, ani do zniewalania, ani do jedzenia ciał, mięśni, ścięgien innych istot. Człowiek jest na poziomie serca istotą tak multipotencjalną i gdyby każdy z nas dotknął tej prawdy, ten świat byłby po prostu piękny, inny. I z głęboką wdzięcznością dla tego aktora, który miał odwagę stanąć przed całym światem i powiedzieć, że to nie jest normalne. Na wielu poziomach to nie jest normalne. I z tym chciałabym Was zostawić. Im bardziej człowiek jest żywy, tym więcej człowiek czuje.